Życie konia, część druga. Spotkanie z dzikim koniem. Ach, no nie, te czarne konie uciekły. Najgorzej. Trzeba pójść i wezwać patrol i inne rzeczy. Trzeba pójść złapać te konie. Idę złapać je. Pierwsze co trzeba mieć siatkę taką. Mam taką siatkę, ale to jest siodło tak naprawdę. Czekajcie chwilkę, to ja zaraz wezmę siatkę. Poczekajcie. Mamy taką wielką siatkę na te dwa konie czarne. Trzeba wziąć tak, złożyć, wziąć do tej taczki, do tego traka i iść. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Tup, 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 tup. Dobra. Mamy takiego traka, no i tutaj wkładamy te rzeczy. O tak. No i trzeba już jechać. Okej, i zobaczyć, gdzie tutaj są te konie. Tutaj będę. Tydyt. Tymczasem u dzikich koni. W końcu uciekliśmy, nie chcemy tutaj być w tym. No właśnie, nie chcemy być w tym aucie. Tam jest głupio, się tam mieszka. My chcemy być dzikimi, wolnymi koniami. Właśnie. Rrr. Jakby zobaczyłem jakiegoś człowieka, to bym go rozszarpałem, bym. Rozszarpałem bym go na strzępy. No ja też na kawałeczki. No, trzeba ich pokonać, tych ludzi. Au, sorry, nic się nie stało, dobra. Trzeba szybko iść, bo chyba widzę jakieś tam auto. Szybko. Szybko. Ja! Ja! Ej, czy to przypadkiem nie dziki koń? <gasps> Może dołączymy do stada? Właśnie! Tylko na tej polanie jest tak fajnie. Właśnie. Trzeba szybko powitać go. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy chcecie dołączyć do mojego stada? Tak, oczywiście. Chcemy być dzikimi koniami. Tak, oczywiście. Okej. Tylko sprawdzę najpierw, czy jesteście naprawdę dzikimi koniami.
No nie. Jesteście tymi stajnymi koniami? Ze stajni? Tak, jesteśmy ze stajni, ale już my uciekliśmy tak dużo razy z każdej stajni, że zaufaj nam, naprawdę. My nic nie robimy dzikim koniom. Jedyne co uciekamy. No dobra, możecie dołączyć do stada. Yes! Jej! Jej, ale fajnie. Dobra, chodźcie. Dobra, idziemy. Dobra, trzeba szybko złapać. Biorę siatkę. Tą, okej. Okej. Biorę i idę na tą polanę. Szukam ich. Tu nie ma, tu nie ma. Idziemy, szukamy dalej. Szukamy, szukamy. Tam są jakieś konie. Dobra, to tam są jakieś konie. Trzeba szybko łapać. Łapać ich! O nie! Uciekać! Uciekajcie! To jest człowiek! Szybko uciekać! O nie! On chce nas złapać! Nie. Wy czarne konie. Uuu, jest jakiś też brązowy konik, to ja go potem złapię. Dobra, pierwszy rzut! Cii. Szybko! A! A! A, pomocy! Nie! Pomocy! Nie! Dobra, szybko! Zaplątać go! Jaki ciężki! Szybko do bagażnika! Szybko! Du, du. Złapaliśmy go! Ledwo co zaniosłem go na dach. Dobra, szybko. Tydy. Szybko. Szybko. Dobrze, odsunę to i trzeba zawieźć najpierw. Dobra, wskakuję do samochodu. Trzeba zawieźć tydyt, tego konia. Jaki on jest ciężki, ledwo co ten wóz jedzie. Szybko. Tydyt, tydyt. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Trzeba szybko wysiadać już. Ledwo co wzięłam tego, ale dobrze, że uratowałam <clears throat> te miasto, bo one czasami te konie rozrabiają. Trzeba szybko go do stajni tej. Dobrze, odplączemy go. Nie, jestem znowu w tej stajni głupiej. Nie. Dobra, zamykam tym razem już na kluczyk. Cyk, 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 cyk. Mocno. Tutaj okna.
Tutaj te drzwi. Dobrze. Nie, pomocy! Ha, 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 dał się złapać. Ale frajer. Proszę, pomocy, ja chcę być dzikim koniem. Niestety nie będziesz dzikim koniem, bo tutaj jest u nas bardzo ładna stajnia i łagodna. Tutaj są łagodne same konie. I im tutaj dobrze, tym koniom wszystkim. Tu w tej stajni. Trzeba szybko już uciekać. Dobra, trzeba złapać inne konie. Szybko. Biorę tą łapkę. Okej. Mam tą łapkę, szybko. Dobra, nawet mogę pójść na tą polanę sama bez tego traka. Dobrze. Trzeba złapać tego drugiego czarnego konia. Chodźcie. O nie! O nie, gdzie jest tornado? Trzeba szybko uciekać. Uciekamy! Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ale ciężko się ucieka. Gdzie my jesteśmy? Właściwie my jesteśmy tutaj gdzieś obok, koło polany. Tutaj jeszcze my nie uciekliśmy od niej. Nie uciekliśmy, szybko! Szybko! No dobra, pędzę. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. Uciekać. Uciekać. Po ucieczce. Szybko, szybko. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my w ogóle jesteśmy? Jesteśmy w innym miejscu. Ale tu ładnie jest. Ale tu ładnie jest bardzo na dworzu tym. Bardzo ładnie. No dobra, ale chyba tutaj możemy swój teren, tutaj stado swoje zrobić. Więc właśnie, ale trzeba uważać, trzeba jakoś uratować tego tornada. A ty wiesz, gdzie jest ta stajnia? Nie, nie wiem. A ty? No ja wiem, bo tam byłam przecież w tej stajni. Od dawna. A, okej, to byłeś tam. A ja nie wiedziałam, dobra. Trzeba się tutaj schować. Mam nadzieję, że nie znajdzie nas. Okej. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Mam już pułapkę na nich. Chyba trzeba tam iść. Na razie jesteśmy tutaj bezpieczni. Więc właśnie. Tu, tu.
Jestem gdzieś w jakimś miejscu. O nie, chyba nie jesteśmy bezpieczni. Odwróć się. Co? A, uciekać! Patrzaj, patrzaj, patrzaj. Patrzaj, patrzaj, patrzaj. O nie, my nie mamy się biegać. Uciekaj, inaczej dasz się złapać. Uciekaj! Uciekaj, ja! Uciekaj! Nie mam siły. Ach, ała! Skręciłam nogę. Ach. Nie, nie złapaj mnie! Nie! Ha, mam cię! Szybko! Trzeba zaplątać. Trudno trochę ich złapać, ale te czarne konie, ale uciekać szybko, szybko, szybko. No nie, no wpadłeś tu też. No wpadłem. Co ja poradzę, że mnie tak biorą. Dobrze, złapałam ich. Uff, na szczęście. Bo na szczęście to się udało złapać ich. Okej, trzeba już trzeba będzie złapać tego dzikiego konia brązowego, żeby dołączył do naszego stajni, dołączył, ale to potem. Poza tym dzikie konie są inne. Dobra, idziemy. Tup, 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 tup. Tup, tup, tup. W ogóle tak to jakby ktoś się pytał, co to jest za ludzik, co to jest za lalka, to jest akurat Enchantimals kotek. Enchantimals kotek. Jeśli ktoś słyszy mnie. Enchantimals to jest. <coughs> Trochę jestem przeziębiona, ale nic nie poradzę. Akurat zachorowałam w prawdziwym życiu. Dobra. O nie, on już tu próbował otworzyć. Trzeba tu zamknąć dobrze. Dobrze, trzeba szybko. Okej, to ja wypuszczę na, żeby jadły, wypuszczę na polanę tego tą i tego łaciatego konia razem z tym kremowym na polanę, żeby jadły trawę. To chodźcie. Ja! Okej. I ty też idziesz. Okej. Więc mamy tutaj kilka koni. Mamy tutaj klacza, jakiegoś łaciatego konia. No i tutaj mamy chyba, to jest ten.
Tu jest klacz, tu jest łaciaty koń taki wykrapiany. A tutaj jest jakiś, nie wiem jaki koń, jakiej to rasy koń, ale dobra, czy to jest ważne, czy to nie. Więc idziemy, dobra. Idźcie konie na polanę. Okej. Patataj, patataj, patataj. Idziemy na polanę, idziemy sobie na polanę. La la la. Idziemy sobie na polanę, idziemy sobie na polanę. Ja jesteśmy na polanie już. Ale tutaj fajnie. No. Dobra, idziemy. Ach. O, jak tu leży się fajnie. No i daj spróbować. Ej, no. Nie wiem jak wy, ale będę jadła trawę. Am, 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 am. A co tam jeść trawę, to nie jest jakaś pasja. My tutaj leżakujemy. A ja będę się tarzyć w błocie, w trawie takiej. W błocie rapie będę się tarzał. Ale potem cię będzie musiała myć. I ty jesteś taką jej ulubienicą. I co tam? Będę błotnym koniem. Takim. Błotnym koniem. Czy w ogóle błotne konie istnieją? Nie wiem, czy istnieją, ale czy to jest ważne takie? Ważne. Nie, nie jest ważne. Dobra, teraz idę do trawy. O matko. Nie no. Gabi, przestań. Gabi, nie tarzaj się w trawie. Jezu. No co, jestem trawiastym koniem. I proszę do mnie się odczepić ode mnie. Jezu, kochany, ja nie. Nie, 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 ja nie wytrzymam. Ja uciekam stąd. Racja. Co wy uciekacie? Chyba się boją mnie. Tak, boicie się mnie. Ła! Nie boimy się cię, tylko nie chcemy dostać też szlabana od niej. Nie dostaniecie. Ej, ja czuję jakiś zapach dzikiego konia. Racja. Właśnie, czujemy. Gdzieś ten koń jest. Chodźmy. Chodźmy. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Doszłyśmy do jakiegoś miejsca. Ach. Ale tu ładne widoki są. No. Czy my jesteśmy w ogóle na jakimś wodopoju? Chyba tak, jesteśmy nad wodą. O, to fajnie, to ja idę się napić. Nie wiem jak wy, ale idę się napić. W sumie ja też idę się napić.
A ja nie pójdę się napić, bo wszystko ubrudzę. Jak nie chcesz, to patrz. A! Czemu mnie wziąłeś na wodę? A! No Jezu, teraz jestem mokry. Mokra. I teraz nie jestem taka... Nie jestem błotnym koniem, bo nie ma takiego czegoś. Chyba że w spa konnej jest takie coś. Czy w ogóle spa konna istnieje? Nie wiem, ale takie coś wymyślałam. Dobra, nieważne. Chodźmy. Widzę jakiegoś dzikiego konia. Chodźmy. Szybko. Szybko. A! Stajne konie! O nie! Nie bój się nas. Właśnie, my też chcemy być dzikimi koniami. Serio? No, chcemy być. Racja. Raczej ja błotnym koniem. Co tam szepczesz? Szepczesz? Nic, nic. Ja szepczę, żebym też chciałem być. Bym być tym koniem dzikim. Boże, weź tylko nie chcę, żebyś był błotnym koniem, bo to nie jest bezpieczne. Dobra, chodź. Dobra. W ogóle czemu wy tutaj przyszliście? Po co my przyszliśmy? Nie wiemy tego. Ale po prostu zapach dzikiego konia poczułyśmy. Właśnie. Aha, to wy stąd się to wzięliście. Okej, to może was zaprowadzę na moją polanę? Na mój domek? No, możesz, jak chcesz. Okej, to chodźcie. Chodźcie. No i gdzie ty nas zaprowadziłaś? To jest mój dom. Mój teren. Boże, jak tu ciemno! Kto tu by tutaj mieszkał? Cicho bądź. No dobra, dobra. Dobra, nie wyzywajcie się, czy tam coś tam. Zobaczcie, to jest mój domek. Tutaj jest ciemno, wiem. Ale my tutaj żyjemy, dzikie konie tutaj żyją. W tej miejscowości? My żyjemy w stajni, u nas nie jest tak ciemno, u nas jest światło. No wow, bo przecież nie wiesz, że tam są światła. A no tak. Dobra. Trzeba... Ja wam pokażę, gdzie jest moja polana. Tutaj jest moja polana. My byliśmy przed chwilą na tą polaną. Na tej polanie byliśmy. Właśnie.
Naprawdę? Serio? No, byłam tam. Ja też, ja też. Dobra, skoro byliście, to jadliście w ogóle trawę? Nie. Ja jadłam. Ja nie jadłem. Jezu, fu. Nie wiem, co powiedzieć w ogóle. Dobra, ja raczej leżałam w tej trawie. Ja tak samo. A ja zrobiłam sobie błotne kąpiele. Naprawdę, skorzystaj z tej błotnej kąpieli. Jakiej błotnej kąpieli? Ona nie wie, co to błotna kąpiel. Czemu mnie uderzasz? No bo ty nie rozumiesz, ona nie wie, co to jest błotna kąpiel. A, to ja jej wytłumaczę, co to jest błotna kąpiel. Wiesz? No to co to jest? To jest takie, że trzeba tak leżeć, opalać się nad błotną, a potem jak jesteś w błocie cały, to w trawie i jesteś takim błotnym koniem. Boże, Boże, kto to wymyślił? Boże, czemu ty to wymyśliłaś? A tak sobie, po prostu. Bo chcę być błotnym koniem, a błotne konie mogą podobno po oknach chodzić i po sufitach. Boże, to są głupoty! Dobra, nieważne. Tego właściwie nie było. Dobra, trzeba raczej stąd iść. Dobra, nie wiem jak wy, ale ja idę już stąd. A czemu? No, tak było fajnie. Niestety nie mogę, bo jeśli was właścicielka przyłapie ze mną, to może mnie złapać, więc to nie jest fajne akurat. A, no tak, to dobra, uciekaj. Pa, pa, pa. Okej. Dobra, chodźmy, chodźcie. Dobra. Czemu mnie zmyłaś w tej błotnej kąpieli? Cicho bądź. Wróciliśmy. Już jesteśmy. O, to fajnie, że jesteście. No, fajnie. Dobra, to idźcie tam do swojego boksa. A czemu ty jesteś brudny? Brudna? Ona, jakby chciałaś wiedzieć, tarzała się i chciała być błotnym koniem. No brawo, teraz będzie na siebie krzyczała. Racja. No, naprawdę? Serio? Chciałam być błotnym koniem. Nikt mi nie pozwala być błotnym koniem. Bo nie ma takiego czegoś, geniuszu.
I teraz będę musiała cię myć. Chodź nam. Idę umyć cię. A idź się do boksa, okej. No normalnie geniusz. Geniusz, geniusz. Jesteśmy już w swoich boksach. No nie. No, jesteśmy w swoich już boksach. Właściwie, jakby chciałaś wiedzieć, to ty jesteś matką tego źrebaka. No i ty nie możesz iść do niego taka brudna. No wiem, wiem, ale no ja chcę być przecież takim błotnym koniem. No nie, nie ma takiego czegoś błotnego konia na ziemi. Trzeba cię szybko umyć. Szarobru, szarobru. Dobra, myjemy cię. Myjemy, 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 myjemy. Mam taką chusteczkę, to cię umyjemy zaraz. Po myciu. Dobra, umyłam cię. Jesteś przynajmniej lśniąca. No i dobra, idź do swojego boksa, już mnie nie denerwuj. Okej. Nakarmię cię mleczkiem. Jej, mama, wróciłaś. Miam mleczko. Dobra, idę się swoimi sprawami zająć. To koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i oczywiście, że będzie kolejna część. Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajki. No i to na tyle na dziś. To pa pa!